Witajcie, moi drodzy, na kanale Ciszej niż Myśli. Zapraszam na YouTube'a, na mój kanał, też na Instagramie oczywiście, na TikToku, na Facebooku. Teraz coś trochę na wyluzowanie, wiecie, bo mówiliśmy o bardzo poważnych tematach, ale życie ma też i ten aspekt takiego luzu trochę, gdzie trzeba się uśmiechnąć porządnie, odetchnąć, bo ja właśnie przeżyłem najweselszą wizytę w salonie kosmetycznym, którą mogę przeżyć. Ona dla mnie zawsze jest najweselsza. Chodzi o podolodzie, chodzi o wyczyszczenie mi trochę stóp od spodu, gdy chodzi o odciski, bo wiecie, człowiek dużo w życiu się nachodził i chodzi dalej, bo uwielbiam chodzić. Rowerem mniej, ale też jeżdżę. Ale moi drodzy, to jest najweselszy zabieg, bo ja mam tak czułe stopy od spodu, że tylko moja bratanica, która ma swój akurat gabinet i do niej chodzę, dotknie mnie, to ja się śmieję jak wariat. I tak się wyśmiałem dzisiaj przy tym robieniu mi tam stóp od spodu, że w pewnym momencie mówię: słuchaj Marysia, wiesz co, ja się chyba zsikam ze śmiechu, jak to dalej pójdzie. Już mnie tak przepona ze śmiechu bolała. Ale potem mówię, wiesz co, właściwie to nie ma problemu, bo przecież ja mam pampersa założonego, bo ja noszę sobie pampersy, wiecie? Tak, to jest bardzo praktyczna sprawa. Oszczędza się na wodzie, na spłukiwaniu. Nie trzeba myć rąk. Wiecie, no naprawdę, to jest super sprawa. Ja noszę jednego pampersa, zakładam na miesiąc. Ludzie się dziwią, jak ja mówię, że ja jednego na miesiąc mam. Ja mówię, bo ja tam kupuję, taki piszę na opakowaniu, do 30 kilo. No to ja tyle nie wyrobię przez miesiąc. Ale już ten 31 dzień to już trochę drapię i chodzę na takich dziwnie sztywnych i rozszerzonych nogach i wtedy wiem, że czas pampersa zmienić. Ale jeden na miesiąc mi w zupełności wystarcza. Spokojnie. Miłego dzionka życzę.